Hej, tu Ewa, witam serdecznie na kanale. Moi drodzy, wyszło piękne słońce. Ja też szybko wybiegłam z domu, bo jeszcze niedawno wyglądało, jakby miało padać. Ale po prostu nie wszystko skończyliśmy, ale to, co najważniejsze, udało się zrobić, to jest taki plus. Chociaż tak, nie wszystko skończyliśmy. Ja mam tu jeszcze kilka rzeczy do zrobienia, do posprzątania, do ogarnięcia, plus jeszcze swoje plany, które muszę tam zrobić. No ale pogoda dopisała, słuchajcie, wszystko się udało. Zaleliśmy już fundament. Tak się prezentuje. Już jest twardo, można chodzić. Ktoś widać już sobie tutaj też pochodził. Pewnie jakiś kiciuś, bo my mamy dużo kiciusiów. Wszystko fajnie. Ja tylko tu posprzątam, no i będziemy czekać na, na tą drewnianą konstrukcję. Ale drewniana konstrukcja będzie robiona u tata, ponieważ nadają deszcze kilka dni, więc no wiadomo, na dworze się nie porobi, a w środku na głowę nie pada, to można działać. To efekt naszej pracy. Powiem tak, że naprawdę tempo było ostre, ale chcieliśmy po prostu zdążyć do wieczora i się udało, z czego bardzo się cieszę. Nie jest to jakaś ciężka praca. Wiadomo, najgorsze za nami, ale czasami się przydaje takie, taka powiedzmy umiejętność operowania <laughs> wkrętarką. Chociaż jest to bardzo, bardzo łatwe.
Paliki nam się jeszcze przydadzą. Na pewno. Poplanowany jest garaż. Chociaż nie wiem, co z tego wyjdzie, szczerze mówiąc. Bo kurczę, czasy mamy takie niepewne. Aha. A ten pan chyba nie chce nam wyjść. Czy się przez coś przestawiło? Nie. Więc... Dziwne. Hmm. Cóż, tutaj chyba będzie użyty młotek. A, następna strona. No, czasy są takie niepewne, że kurczę, nie wiadomo, co tu robić. Staramy się, staramy się robić, myśleć pozytywnie, ale jednak <laughs> coś tam z tyłu głowy siedzi. Powiem wam, dobry patent z tymi wkrętami. Kiedyś używało się gwoździ, no właściwie dalej się używa gwoździ, ale okazuje się, że wkręty są jednak wielokrotnego użytku. Bo gwóźdź, wiadomo, zaraz się wykrzywi po jednym razie, drugi raz już się go raczej nie użyje. Kurczę, wychodzi piękne słońce, pogoda się poprawia. Chyba dzisiaj jednak będę mogła coś porobić na dworze więcej. Tutaj zaraz końcówka. Zastanawiam się tylko, kurczę, co ja zrobię z tymi workami po cemencie. Zastanawiam się, czy... No wychódź, wychódź.
A tu wyszło, a tu <laughs> chyba przeszło na wylot. <laughs> Zobaczymy, czy pójdzie. Dobra, coś idzie. Dobra, udało się. Duża dziura. Muszę przyznać, że przydałby się Wojtek, bo jednak y, razem jest raźniej. <laughs> A tata ma swoje prace, więc takie rzeczy, które mogę zrobić sama, to po prostu robię. I muszę wam powiedzieć, że jeżeli ktoś ma możliwość, no bo wiadomo, że gdyby trzeba było kupić te wszystkie sprzęty i tak dalej, to już by się nie opłacało robić samemu. No ale jak tutaj e, jest betoniarka, ręce do pracy, to powiem wam, że takie wylanie takiego fundamentu kosztowało nas właściwie tyle, co ten cement. A i to było, nie pamiętam, cement chyba kosztuje siedemset złotych za tonę, szczerze mówiąc, nie pamiętam, ale taka gruszka byłoby koło trzech tysięcy albo i więcej. Gdyby tutaj po prostu przyjechał ktoś z gruszką i wylał mi to bezpośrednio. No oczywiście nie byłaby to taka gruszka z pompą, tylko wszystko trzeba by było tak czy inaczej samemu rozprowadzić. No a tu zrobiliśmy sami. Mama też pomagała. Okej. No, prawie wszystko spakowane. Ta deska to już ręcznie. Aha, jeszcze tą weźmiemy. O, jeszcze oczep. A nie, może... No w sumie weźmiemy. Aby nie jeździć kilkakrotnie. Tylko teraz się zastanawiam, co ja z tym zrobię. A jeszcze trzeba wiadra pochować. Ech, gdzie to włożyć? Wymyśliłam, że te moje rzeczy, te deski właściwie, te paliki. Ech, kurde, jaki tu jest rozgarbiaż, tyle będzie do zrobienia. Ale docelowo tutaj je poukładam i chyba przykryję trochę tymi panelami właśnie, żeby to aż tak mocno nie mokło.
Ech, moi drodzy, korzystając z jeszcze troszeczkę wolnego dnia, bo już niedługo wieczór, ja trochę uzupełnię sobie jeszcze grządki. Wtedy nie skończyłam, a później to folia, to kurnik i tak dalej wyszło. Uzupełnię sobie tutaj tym y, torfem przesianym z ziemią, co się okazało. Bo tak, y, zamawiałam torf, a, a przyszedł torf przesiany z ziemią, ale w sumie to jest okej, no bo sam torf byłby za kwaśny. No i jeszcze, żeby ten torf, tak czy inaczej, żeby ta ziemia, to podłoże nie było zbyt kwaśne do uprawy warzyw, yy, użyję popiołu, który zbieram z palenia w kominku. I tam yy, w komentarzu pani mi podpowiedziała właśnie, aby, aby użyć ten popiół. I faktycznie, bo popiół to jest taki, yy, jest zasadowy, więc odkwasi mi tą ziemię, tak myślę, że odkwasi mi ten torf z tych jeszcze resztek. I myślę, że to już będzie naprawdę super. No i też ogólnie popiół taki z, bo w kominku palę, wiadomo, liście z tym drewnem. Więc taki popiół jest bardzo dobry jako nawóz. Też dodam do kompostownika, bo tutaj jak użyłam trochę tych iglaków, no to kompost może w rezultacie być trochę kwaśny. Więc, więc tutaj, aby zmienić ten odczyn, dodam też do kompostownika. Dodaję też skorupki z jajek, tak, do kompostownika. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. No niestety nie mam kompostu w tym roku, bo dopiero, wiecie, zaczynam.
Więc, no więc muszę sobie radzić z tym, co mam tutaj dostępne. I powiem tak, że szukałam kompostu, ale nigdzie nie znalazłam, tak żeby można było sobie kupić. A widziałam na kanale kompost, który można kupić siedemdziesiąt złotych za tonę i to jest naprawdę niedużo. No szkoda. Uuu, powiem wam, <laughs> nielekko. Nielekko. No, jedną taczkę już przywiozłam wcześniej. Było kawałek widać, ale ucięło mi głowę. <laughs> Więc cóż, więc to wytnę. Ale tak widzę tak, jedna taczka y, dowieziona, to już druga. I widzę, że trochę tego będzie trzeba, ponieważ tutaj w tej grządce docelowo mają być warzywa z długim systemem korzeniowym, marchewki na przykład, pietruchy. I właściwie chciałabym to wysiać za jakieś dwa trzy dni po tych deszczach. No przed deszczami wiadomo, nie ma sensu, ale jak tutaj popada, to się trochę ubije i będzie subcio. Tylko tak e, widać po prostu, widać, że no dużo ziemi tej trzeba, kilka centymetrów, a tutaj jeszcze brakuje. Ojej. Więc po prostu pojadę do tata na pole. Trochę się wspomogę. Kilka łopatek stamtąd jak wezmę. Och, przepraszam za ten dźwięk. Kilka łopatek jak stamtąd wezmę, to, to tam się nic nie zmieni. Nie ma problemu. Ale zawsze będzie to taka ziemia, yy, ziemia naturalna, typowa. No i też będzie głośno, a nie chcę za bardzo, żeby było głośno. No i też dobrze wyprawiona, bo tato dba. I myślę, że tak na początek, na tą wierzchnią warstwę, to chyba będzie całkiem dobrze na te nakiełkowanie, na początek rozsad. No zobaczymy. Ewentualnie jeszcze przywiozę więcej torfu. No i też muszę pamiętać, aby tak, nie wszystko, ta uprawa współrzędna to chyba się nazywa. Nie wszystko obok siebie można uprawiać. Nie wszystko tak jakby ze sobą współgra, więc to też muszę sprawdzić. Myślę, że tutaj też pomiędzy marchewką i na przykład pietruszką gdzieś wysadzę sobie rzodkiewkę, no bo to będzie, bo to będzie pierwsza, <laughs> pierw, pierwsza podwyższona grządka, która będzie właściwie e, No, pójdzie do użytku jako pierwsza, o tak powiem, bo już jest gotowa y, praktycznie. Więc, y, więc tu dosieję sobie pewnie sałatę, y, rzodkiewkę pomiędzy i w sumie zanim zejdzie marchew czy pietrucha, to myślę, że tam to już będzie można y, po prostu zbierać, bo mają, y, szybciej po prostu rosną. Ale ogólnie chciałam powiedzieć, że ja się po wszystkiego uczę, bo no nie mam doświadczenia, uczę się, szukam coś na internecie, tak samo. Jeżeli macie jakieś wskazówki, chętnie y, skorzystam, y, czekam na jakieś podpowiedzi, jakieś y, sprawdzone, fajne sposoby. No i przede wszystkim doświadczenie, no, którego ja nie mam, więc to też jest ważne. Jeżeli ktoś, y, jakaś podpowiedź osoby doświadczonej na pewno jest y, dla mnie mile widziana i cenna. Dobra, trochę wyrównane. Ale sprawdzałam poziomicę i wyobraźcie sobie, że nawet jest całkiem poziom. Muszę tylko delikatnie podnieść sobie ten róg i już będzie wszystko w poziomie, ale to naprawdę delikatnie, tak samo w tej drugiej, którą zaczęłam już robić. Hmm. Także całkiem niezłe mam oko, <laughs> można powiedzieć. Okej, mam tutaj, mam ten popiół, szczerze mówiąc, nie wiem jak dużo go sypać, ale też czytałam, że w sumie niby nie można przedawkować, więc mam nadzieję, że nie, nie, przyda-, nie przedawkuję i że będzie całkiem w porządku. Ech. Ponieważ przed tym, jak przywiozę tą ziemię taką z pola, myślę, że na ten torf wymieszany z tą ziemią dam właśnie, właśnie ten popiół. He, tylko jak go najlepiej rozsypać, szczególnie jak jeszcze wieje. Chyba tak małe kubki sobie porobię i to porozgartuję. Dobra, na razie już. Chyba będą potrzebne grabie. No i git. Zaraz to przegrabimy trochę. Jak na przesiewany torf, to sporo tu grudek. Niezbyt ładnie. Nawet jakieś kamyki. Uh!
Dobra, jeszcze trochę zostało, więc trzeba to spożytkować. Tu było mniej sypane chyba. Ła. Dobra. Co jest pięknie. <laughs> Ale to, to wyjmiemy. No dobra. Mam nadzieję, że jednak popada, bo kurczę, będę musiała to wszystko zlać. Ale jak dobrze popada, to, to też to się wymiesza, po prostu ten popiół pójdzie niżej w niższe te warstwy ziemi. No i dzięki temu będzie miał docelowe swoje przeznaczenie. Więc mam, trzymam kciuki, że jednak będzie padało. Ale biorąc pod uwagę, jak wygląda niebo, to pewnie jeszcze dzisiaj popada. Cóż, trzeba lecieć na pole? I już będę miała gotową w końcu grządkę. A, jakiś krzaczek, auć. Kurczę. Okej, to wiosłam trochę tu ziemi. Jeszcze, jeszcze troszeczkę muszę uzupełnić. Um, ale to już w sumie końcówka. O. Tylko w tej ziemi niestety są chwasty. Będę musiała to wszystko przegrabić. E, no, wyrównać. Są też grudki, ale jest to taka typowa ziemia, no tutaj, tutejsza, że tak powiem. O. Nie jest to sama glina z pola, to w, w przeciwieństwie do tego, co my mamy tutaj na, na działce. Fakt, że ta ziemia kiedyś u nas też nie była taka zła. Z tym, że po wykopaniu sadzawki po prostu zostało to wszędzie rozwiezione. I tak wyszło, że ta główna warstwa jest po prostu taka, no trochę ciulowa, jeżeli chodzi o uprawy. Mam nadzieję, że za mocno nie skrobię. No.
No dobra. Taczka zostanie. Uff, troszeczkę tego jest. Ale już mam nadzieję, że to będzie wystarczająca ostatnia warstwa. Tak, myślę, że tak. Nawet trochę słomy się nazbierało. Powiem szczerze, że nie wypuściłam się gdzieś daleko. Pojechałam po prostu zaraz za bramę i tam nakopałam. <laughs> Ale, ale przy, przy takim areale nie będzie miało to wielkiego znaczenia. To na pewno. No i też nie, kompa- nie kopałam zbyt głęboko, tylko po prostu zdjęłam taką wierzchnią warstwę, no żeby nie robić gdzieś później jam. I dlatego, dlatego będzie trochę ziela. Ale to się wysuszy i się wybierze. To nie problem. Tylko będę musiała chyba śmignąć po jakieś rękawiczki, bo tutaj mam takie trochę bezpalcowe.
Moi drodzy, dziękuję Wam za oglądanie, za spędzony czas ze mną. Proszę, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, aby być na bieżąco. I do usłyszenia w kolejnym vlogu. Pa, pa!